Six Seven to jest mocny mem, bo tworzymy razem wirala. Także powiem wam nazwę tego wirala. Mango Mango 67 Sigma Boy już czeka na ciebie, bo tworzymy tego VR-a, który wbije 5 milionów wyświetleń. Mango Mango 67 Sigma Boy już czeka na ciebie, bo tworzymy tego VR-a, który bije 5 milionów wyświetleń. Mango to taka niezła piosenka, ale mango można zjeść. A Sigma Boy już znalazł siebie za dziewczynę. Może być nawet gejem. On wybrał właśnie ciebie. Otworzymy tego VR-a o nazwie Mango Mango 67 Sigma Boy już czeka na ciebie, bo tworzymy tego VR-a, który bije 5 milionów wyświetleń. Mango Mango 67 Sigma Boy już czeka na ciebie. Mango Mango 67 Sigma Boy już czeka na ciebie, bo tworzymy tego VR-a, który bije 5 milionów wyświetleń.